Idę na ochronę. Porozmawiam tam z panem, emerytem, który pracuje na ochronie. Fachowiec, który kiedyś pracował u nas w DPS-ie i z którym dzisiaj dyrektor miał rozmawiać na temat remontu w ramach zlecenia bocianówki. Dyrektor wczoraj ze mną w rozmowie oznajmił, że on dzisiaj specjalnie przyjedzie, żeby porozmawiać z tym panem. Więc się spytamy, czy rzeczywiście był. Czy dotrzymał słowa, czy to były kolejne obiecanki, cacanki. Ten pan siedzi tam. Jest kilku mieszkańców.
Nie.
Jak, panie szefie, chciałem się z wielką nieśmiałością zapytać, czy był dyrektor?
Co? A skąd?
Nie było. A pan teraz służbę kończy, nie? Za pół godziny.
Gdzie? Jutro.
Jutro? A jutro niedziela, czyżby co?
W poniedziałek przyjdę do niego, bo tu w poniedziałek będę.
Tak? No coś pan dyrektor niesłowny. No jakoś widzę, coś to kurczę, chyba nic z tego nie będzie.
Nie ma żadnego loda.
No dobra, to na razie.
No na razie.
Hej. No, słyszeliście. Nie było pana dyrektora. Jutro niedziela. Ten pan ma do 7 rano jutro. A nie wiem, czy by jeszcze wieczorem przyjechał dzisiaj. Ale ten pan twierdzi, że sam do niego pójdzie w poniedziałek. Do dyrektora. No ale to też tak. Już który raz słyszę, że idzie do dyrektora, później się okazuje, że niby był u dyrektora, ale że dyrektor zajęty, miał dwóch ludzi. Z kolei dyrektor na te słowa, jak mu powiedziałem, mówi, a skądże, to wcale nieprawda. I tak, od Annasza do Kajfasza, a bocianówka stoi nieremontowana nasza. Polska rzeczywistość.
Słowo, które jest nic nie warte.